Witajcie, kochani towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany marszałek Daniel, a to jest kolejny odcinek z gry Europa Universalis 4. Jak dobrze pamiętacie, w poprzednim odcinku odbyliśmy taką w miarę sporą wojnę z Kastylią, gdzie jeszcze chyba walczyliśmy, jeszcze dobrze pamiętam, z Austrią albo z Anglią, ale chyba z Austrią mi się wydaje. Zaraz zobaczmy, czy mamy tutaj pisa z nimi. Najprawdopodobniej, chociaż to chyba było troszkę wcześniej, ale to nic. Ogólnie mieliśmy wielką wojnę z Kastylią i chyba rozwijaliśmy troszkę kolonię, jeżeli dobrze pamiętam. Choć na 100% nie powiem. W dzisiejszym odcinku myślę, że chyba zajmiemy się sprawami kolonialnymi tutaj, bo zauważyłem, że nasza Francja Kolumbia została troszkę zniszczona przez tą zwykłą Kolumbię, więc musimy tutaj się troszeczkę postarać, też musimy ciczbą się zająć, też by się przydało. Widzę, że tutaj możemy też kawalerię wymienić, więc może lepiej wymieńmy kawalerię. Tutaj tak szybko między nagrywaniami postanowiłem troszkę zbudować chyba kilka ratuszy. Tutaj właśnie kilka zbudowałem, katedr kilka i kilka warsztacików też pomyślałem, żeby się przydało. Możemy też utworzyć state'y w tych prowincjach, więc może spróbujmy. I tutaj zniszczmy, znaczy może na razie zajmijmy się niszczeniem flot, tutaj tych buncików. A łączmy floty, bo widzimy, że mamy dużą flotę, taką bardzo potężną, mógłbym rzec. Więc co, przynieśmy ją tutaj, bo ona nam będzie tutaj dużo rzeczy zajmować. Naszą armię 10 tysięczną też by się przydało ją połączyć. Żeby było to 20. To tutaj jest kompetentna dyplomacja. Okej, możemy też to wziąć. <clears throat> Tutaj już nasze armie widzę idą. Więc okej, na forcie jestem to tym bardziej. No cóż, no, musimy zmienić politykę. Jeżeli im się nie podoba, że nie spełniliśmy jeszcze roszczeń względem ich ziem. Tutaj widzę, że to się będzie odbijało ładnie. Kastylia będzie miała problemy teraz. State. <clears throat> Na razie może poczekajmy z tymi state'ami. Tutaj gdzieś mieliśmy chyba naszą armię, mi się wydaje, czy ją przetransportowaliśmy. Tak, tutaj jest ta armia nasza. Troszkę nie wiem, co ona tu robi, ale okej. Będę się stąd dawno tutaj wycofać. Przetransportujmy naszą armię tutaj. Tak będzie, myślę, najlepiej. Da, przykład na poziom 32. Czy mamy tutaj... No, nie mamy wszystkich doradców.
Jakiegoś tam następcę. Więc okej. Niech on tutaj szybciej idzie, a my już zaczniemy wypowiadać kolejną wojnę. Tym razem będzie wojna z Kolumbią. Ile mamy tutaj generałów? 5. Myślę, że jednego możemy zwolnić i chyba tego, bo ten nie ma traita. <clears throat> A ten tutaj ma defensywny trait. Defensywne planowanie ma. Więc ustawiamy tutaj odwet casus belli i idziemy na Kolumbię. Szybciutko jak możemy. Tutaj nie powinniście nam sprawiać problemów, ponieważ oni mają małą armię. Pamiętamy, że ostatnio ich zniszczyliśmy przecież. O, dokładnie. Tutaj widzę nawet, jak mają jakąś kolonię swoją, coś. Czyli coś próbują. Dobrze. A jedna strategia. Może jak oni mają tutaj jedną armijkę jakąś, to weźmy tutaj, zdobądźmy tą stolicę ich. Obijmy działami. Okej, oczywiście. Mamy kolejną technologię, tym razem to jest dyplomatyczna. No to szybko widzimy, fort zdobędziemy. Dużo ludzi też mamy. Okej. O, już zdobyliśmy. Bardzo szybko. No myślę, że tutaj te nasze ustawimy, żeby tutaj był agresywny, albo przynajmniej obronny. Nie, agresywny niech idzie, nie. Pasywny, oblężenie. Nie, niech obronny będzie, niech oni się bronią. Okej. Super. Gdzie są te armie? No, on chyba idzie tą armijkę zniszczyć. Pięknie. Tutaj już widzę, że przychód na coraz lepszym poziomie jest. W ogóle zobaczmy, jakie oni mają tutaj rzeczy. Tutaj nie wiadomo, ale mają tutaj dużo tego drewna tropikalnego i tutaj jest kakao i cukier. Dobrze. Niech sobie będzie. Jeszcze zajmiemy sobie tutaj Ciżbę, bo widzę, że tutaj trochę zaczyna nam zabierać terenów. Nie idź na ich stolicę po prostu. No. Super, zajęli nam stolicę teraz i musimy się męczyć znowu. Jakbyśmy nie mogli po prostu zniszczyć ich. <clears throat> Zajmiemy tu stolicę i już myślę, że będzie spokój. Widzimy tą technologię. Nie mamy potrzeby niczego boostować jak na razie. O, nacjonalizm. Widzę, że już nam się odblokowały te rzeczy.
Tutaj ostrzelajmy ten forcik. Gdzie są bunty? Tu są bunty bez problemu. Weźmiemy tego generała. Niech on je niszczy. No, widać już ładnie. Bunty są niszczone. Super. To połączymy. Tutaj w Anglii ładnie zajęte już jest. No, czyli tutaj tylko ten forcik odbić. No, już widzę, no to męczyć mnie i zabierać tam te prowincje swoje. O, dobrze. Może na początek spróbujemy spisować sobie z Cićbą. Tak będzie chyba najlepiej. O, tutaj tak. Fajnie. Tutaj próbujemy prowincję już. Jakie tu punkty? Dyplomatyczne. No dyplomatyczne mamy mocno do przodu, więc możemy już wziąć. Prawa plus 25%. Te dwie armijki połączmy i niech one pójdą tam niszczyć. <clears throat> No, tutaj z Cićbą można już pisować. Więc spisujemy sobie. O, tak mało. Możemy zabrać. Chyba dużo developmentu. To ma ile to ma developmentu? 23, 19. Kurde, nieźle to jest rozwinięte. Weźmy coś sobie, może spróbujmy coś z tych terenów. Okej. Nie, stąd. Tutaj o tak. Dobrze, i tu zabierzmy pieniążki. Nie, wszystkie pieniążki dokładnie. Reparacje wojenne. Zawice już nie. Chyba że o 3 zmniejszymy może o. A to nie, to reparacje wojenne już wolę. Coś, oni sobie będą tu żyć. My teraz idziemy z naszą armią dokończyć to, co tu mamy. O, widzę, że tutaj Brazylia zyskała tą prowincję, co jest ciekawe. Okej. Może zabierzemy tutaj armijkę. No, tutaj tak, rozdzielmy. Dokładnie. Tutaj Anglia ma. Aj, no niedobrze, jak nowa Anglia tu będzie. Chociaż nie możemy chyba wypowiedzieć wojny. Nie możemy. No to trudno. Jak już oni mają 99%, no to odbieramy tutaj. O tak. Wszystkie pieniążki. Narzucamy religię, reparacje wojenne. Nie, nie zrywamy sojuszu. O właśnie. Usuwamy kory.
Niech oni to mają. No i bierzemy. Nacjonalizm. Widzę, że już możemy brać. To jest dobra informacja dla nas. Z tą Anglią też by się przydało zawalczyć, ale już tak będzie średnio, jak na razie widzę. Chociaż Haiti już się, widzę, wyzwoliło. Więc to nie jest taka zła informacja. Kolejny trejcik jakiś tutaj. O, nasz taki specjalny krajowy trejcik. Tutaj sobie weźmiemy habowanie tego. To weźmiemy sobie to. O, to tutaj jest. Szybkość administracyjna i skuteczność rozwoju. Ok, już 150, 15 lat mamy, jeżeli chodzi o to. Usuwamy korupcję. Przechodzimy na Europę teraz. Widzę, że Skandynawia już się utworzyła. Dobra informacja. O, już nawet jakiś pierwszy buncik wybuchł. A to jest... A, to kolonia jest. No faktycznie. Zajmowaliśmy tam kolonię. Więc wy będziecie stać tutaj i sprawicie, żeby tutaj kolonia mogła być wciąż. A czy tutaj jest taka jedna rzecz możliwa, tak jak... Nie, nie można to robić tego. A tutaj na przykład takie rzeczy nie, tutaj też nie można. No cóż. Jak nie można, to nie można. Tutaj nawracamy na protestantyzm, bardzo fajnie. Brazylia jest katolicka. No, niech sobie będzie katolicka po prostu. Co byśmy chcieli teraz zrobić? Przenieśmy może tutaj, żeby nam nie niszczyli się, nie umierali żołnierze. Czy z Anglią? Czy z Anglią moglibyśmy już walczyć? Czy nie mamy z nią pisa? Tak, możemy z nią walczyć, więc może przetransportujmy te 40 tysięcy, co mamy, na ten ląd. O, to są jakieś najemnicze armie, więc je wykasujemy. Co, jakie to są jeszcze najemnicze? To są najemnicze? Nie, to jest na Grenlandii. Tu nie ma najemników, tu nie ma, tu nie ma. Też i chyba tu też dokładnie. Więc ile możemy zrobić teraz wojsk? O, no idealnie widzę, możemy. Dwie armijki chyba. Dokładnie. Więc niech on... O, co tutaj się zbuntowało? Dobra, jak już tutaj jesteśmy koło, to już weźmy to. O, to zróbmy tutaj, zniszczmy te bunciki. Dokładnie. Tutaj ten buncik też. Okej. No i niech jeszcze raz idzie ta armia tutaj.
Gdzie jest nasza flota? Tutaj. Ile ona może utrzymać? O. Arystokracji. Teraz będzie wojna do arystokracji, bo chcielibyśmy się przemienić bardziej. Chociaż im też, oczywiście. Może tutaj coś damy, nie? Tutaj damy też nic nie możemy dać, ok. Jeszcze jeden zbiór, o właśnie. No, ja wam powiem, że tutaj z Anglią teraz będzie łatwo w miarę. Wyślij więcej wojska. Zamieszki religijne. No, to już by się tego spodziewał, że tu będą bunty. Jeszcze jakiś arianizm. Arystokracja o 10, niech rośnie sobie tam. Póki mi nie przeszkadza, może sobie rosnąć. No i co? Przygotowujemy się na wojnę. Verden, Haiti, oj. Polska nie może walczyć, bo jest zadłużona. A to nie ma problemu. O, musimy chyba zabrać szlachcie ziemię. Ma trochę za dużo. Kurczę, nie mogę w to kliknąć. Co ma arystokracja za ziemię? O, dobrze. Teraz unikniemy buntu. Wyślemy jej troszkę pieniędzy. Chociaż nie, nawet możemy chyba spłacić jej długi. Tak, przyjmij zagraniczną pożyczkę. Ok, i teraz myślę, że powinna się zgodzić, bo już nie ma pożyczki. O właśnie. Odległa wojna. Z kim ty masz wojnę? A nie, że odległa wojna, że tutaj będzie ogólnie odległa wojna. Więc akceptujemy. Tutaj bierzemy wojenkę. Tutaj tylko Kastylia ma taki ból troszkę, ale to minie szybciutko. Tu bierzemy nowego dowódcę. Ok. A jeszcze 3 gwiazdkowce, tym lepiej. I idziemy oblegać. Dzielimy na 2. Ok, widzę, że to słaby forcik jest, więc szybko go będziemy mogli oblec. Dobrze, tutaj jest coś tam produkowane. Na aktualną stolicę idziemy. Połącz tę armię. Dokładnie. Atakujemy. 18 tysięcy. Dokładnie. To widzę, nasz wasal wcale nie atakuje jakoś tak nadzbytnio. Weź może atakuj. Ty tutaj masz 200, ty masz 65. To ty może też... Nie, ty się raczej broń, bo ty będziesz miał tam dużo wojska. Zagarniemy sobie to. Bardzo fajnie, widzę, nam idzie jak na razie. Czy oni też mają z kimś wojnę? Nie tylko z nami mają wojnę. Więc nie ma problemu. Korupcji trochę weźmiemy dla siebie. To już sobie szybko zajmiemy ten forcik. Ludzi mamy, no wystarczająco, myślę, dużo jak na razie.
Dokładnie. Te armijki sobie tutaj przetransportujemy naszą flotą. O, na raz tak szybko nam się udało. I dobrze. No i nasza armijka. No to może sobie tu czekać na coś. To może pomożemy naszemu wasalowi. Okej, z kim mamy? No właśnie, jak tam wygląda tutaj sytuacja? No właśnie, tutaj przyszło takie 50 tysięcy trochę. Chociaż wbrew pozorom, a nie, tutaj jest dużo Anglii, ale tutaj jest głównie Hiszpania, widzę. Więc nie jest źle. Ja tutaj nie chcę, tak? Idź tutaj, najlepiej. Tak, tak. Podzielmy armię. O, będzie idealnie. Zajmiemy sobie tutaj cały kontynencik. O, już mamy 30%. Trochę mnie to niepokoi. Rozwijmy sobie może znów Paryż. O, no tam wszystkie punkty na przykład. Dokładnie. Kurde, strasznie nie chciałbym prowadzić znowu jakiejś wojny. Aha, oni mają tu sojuszników, tylko tych... Aha, tych tam mają. Dobrze. No jak tak, to ja sobie zwerbuję tu może najemników. O. Czemu nie mogę? O jest, nie, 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 nie. Też nie, dobrze. Na chwilkę możemy takie coś zrobić. Jakieś bunty, tutaj bunty jakieś są. Zniszcz to. Okej, zniszczone. Kurde, nie wiem, taką wielką tutaj moc. Widzę. Niech oni idą tutaj, wszyscy się nich kierują. O. To są najemnicy, tak? Tak, to są najemnicy. Dobra. Teraz skierujemy tę armię tutaj. Żeby było jeszcze lepiej. Tylko strasznie wolno oni tu idą, trochę mnie to irytuje takie coś. Co ja tu mogę wziąć kolejnego? Tu mam 12 lat, więc reputacja dyplomatyczna plus 2 to tym lepiej. Aha.
Okej. Kurde, znowu jakiś bunt. Co znowu? Idźcie to zniszczyć. No. Najpierw to odbijmy. To będzie... To te wszystkie prowincje obok powinny się też odbić. O, wszystko fajnie widzę, idzie. No. Prowincje odbite. O, idziemy na te 30 tysięcy. Właśnie, włączymy forsowny marsz, żeby ich szybciej dogonić. No. O, no i rozbici są. No łatwo. 50% Haiti przydałoby się też wywalić z tej wojny. Tak mocno. Powiem wam szczerze. No, to oni by chcieli? Nie, wy nic nie możecie ode mnie chcieć. Możecie mi dać pieniądze, wszystko możecie mi dać. Operacje wojenne. Tutaj Anglią, Rosją, Osmanami. Z kim wy macie sojusze? Kurde. No to jeszcze jakie? Nie, takie coś będzie. Coś jeszcze nie. Niech oni odbijają to teraz. Kurde, ciągle jakieś utracenia prowincji czy coś. A jeszcze jakaś kolonia. Kurczę. Broń osadna. No nie wiem. Musimy później wybić chyba tych tam ludzi, no to oni będą mi teraz niszczyć mocno to, co mam tutaj. Tak, może zrobimy PiSa i będziemy kończyć odcinek, bo już też mamy 20 minut. Bierzemy to, to, to. Tutaj więcej nie pozwalam, może już lepiej to wezmę. Coś tutaj. A dlaczego tego mi nie dacie? I mam za mało punktów wojennych. Tak od dotąd bym sobie zaczął brać, powiem wam szczerze. Albo chociaż tutaj jakoś. No, żeby nie było dużo tutaj... Jezu, agresywnej ekspansji. Sobie weźmiemy to. O, dokładnie. A więc na razie, jak jest 20 minut, to dziękuję wszystkim za oglądanie. Zapraszam moi towarzyszy do subskrybowania, komentowania, lajkowania. Zapraszam do pobierania G jak Grzesznik, najlepszej aplikacji. No i zapraszam na kolejny odcinek. Na razie, cześć.